Nowy tydzień to i nowe promocje w serwisie Eneba. Od teraz na stronie dostępne są zupełnie nowe kategorie gier, gdzie znajdziesz wspaniałe produkcje, jak i najlepsze gry kwietnia. Znajduje się tam od groma produkcji opartych na grach fabularnych oraz symulatorach, dlatego na pewno wspólnie ze znajomymi znajdziecie coś ciekawego. Co więcej, na stronie znajdziesz jeszcze wiele innych kategorii, które na pewno dopasują się do Twoich indywidualnych preferencji. Eneba na potrzeby użytkownika łączy się z setkami zweryfikowanych sprzedawców, aby zaoferować Ci najlepszą cenę na rynku. Dlatego nie ma na co czekać, zapoznaj się z ofertą już teraz, wchodząc w pierwszy link w opisie. Eneba, najszybciej rozwijająca się platforma handlowa dla graczy. Dobra, moi drodzy, z racji tego, że nie było jakoś dawno takiego materiału gameplayowego, bardziej pod względem koreańskich wymysłów, naszła mi ochota, żeby zagrać najbardziej spektakularny build na Viego, który tutaj możecie dostrzec. Chodzi o ten drugi konkretnie buildzik, ponieważ on ma największe win ratio z tych wszystkich i nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem. Jeżeli chodzi o runki, gramy sobie tutaj tradycję. Conqueror połączony z inspiracją to jest rzecz, która tutaj na Viegosie nie powinna się zmieniać. Fakt, że jest coś takiego jak Press the Attack, można stosować jeszcze od czasu do czasu runki dominacji na pobocznych runkach, jednakże ja się w to nie bawię, ja wolę klasykę, której akurat nigdy nie wychodzę. A co według Ciebie kontruje Viegoska? Viego kontrują postacie, które go mogą na pewno łatwo wykajtować, albo postacie, które nałożą takiego stuna na nim, takie wielkie ogłuszenie, że Viego nic nie zdąży kliknąć. Jedynie co Erkę wykorzysta to do uciekania, a nie do resetowania swojej osoby. Niektóre fightery też sobie całkiem skutecznie radzą, jak jakiś Warwiczek czy jakiś inny Olafik, więc możesz też się takimi pikami zainteresować. Dobra, postaramy się sfullclearować, gramy na Nunersa, nie jest to jakiś taki wymagający matchup, wystarczy tylko zdodżować jego śniegawę i będzie dobrze. To daje E na Viegosie, niewidzialność plus jeszcze prędkość ruchu i dodatkowo jeszcze dostajesz atak speeda. Tylko E też należy tak trochę w trybie incognito puszczać, żebyście no nie dali znać przeciwnikom, gdzie się aktualnie znajdujecie. Jakbym odpalił to FT, załóżmy te krzaki, czy chociażby te wielkie skały, no to Syndra by prawdopodobnie widziałaby animację i by mogła się zorientować, hej, Viego znajduje się przy raptorach, uważajcie na topie, załóżmy. Dlatego starajcie się takim Viegosem nie puszczać takiego E, tylko puszczajcie takie, jakie widzieliście przed chwilą na raptorach. To będzie zdecydowanie lepsze. Nie wszyscy się prawie wywalili, a jeszcze pierwszego <laughs> jungle cleara nie skończyłem. Viego nie jest teraz najsilniejszy, lepiej Lilkę banować. Dokładnie tak jak mówisz. Powoli zauważyłem, że po ostatnich zmianach meta AP tanków powraca i mowa tutaj o Lilce, o Gragasie, o Ekko, który jest już co prawda zabójcą niż jeżeli takim tankiem, ale też może całkiem ciekawie działać. Także polecam się takimi postaciami zainteresować.
żeby wbijać dywizję. No, ja się bałem. Super. Początki tej gry będą niestety trudne, bo nasz Viego będzie mega squishy i będzie podatny na takie jedno combo, ale jak to się mówi, late jest nasz. Zresztą Viego sam siebie był zawsze taki skuteczny po szóstym, może siódmym poziomie, więc na spokojnie pierwszy frag w tą czy w tą nie ma aż takiego istotnego znaczenia. Na pewno istotne znaczenie będzie mieć ten Nunu, na którego postaramy się skitrać w tych oto krzakach. Także siemano i powinniśmy go zdobyć, chyba że mi tutaj pomogą moi sojusznicy bliska. Ja go chyba powinienem zabić sam. No, tak jak myślałem. O, coś, coś, coś. No niestety, ja już się nie przemielę w kogoś tam innego. Więc co, no musimy się wycofać. No i Panteon chyba... Co ty robisz? Za daleko wleciałeś, wiesz o tym? Myślicie, że sfleszuję, czy nie? Dobra. Jaki młyn tu w ogóle jest? Dobra. Pyk. Jest. Esosito. Dzięki za donata swoją drogą. Niestety jeszcze go nie zobaczę, bo kurde akurat... O, dzięki Wers za donajcika 6,90 akurat widziałem, także miło z twojej strony i zaraz przeczytam twoją wiadomość. Tutaj mogłem odpuścić farmę, tam mogłem poświęcić się w zamian za, nie wiem, 3 osoby. Takie rzeczy na analizach gry bardzo mocno widać i polecam twojemu koledze, żeby analizował własne gry po meczach, bo to na pewno poprawi jego zdolności. Łoż ty w życiu, ale zabłysnął. Dobra, musimy go zabić. Kurde, ale nie w taki sposób. Musimy go zabić, zanim właśnie tu Nunu przyjdzie. I Nunu przyszedł. Okej. Powinienem to przetrwać. Okej. Dobra, wyszło spoko. Czy na Shivance ten Cosmic ma jakikolwiek sens? Można jakiś OP build ulepszyć? Powiem ci tak, na Shivance Cosmic jakoś nie ma sensu. Ja ci wyjaśnię dlaczego. Ty grasz Night Harvestera i on ma CDR-y już w mitycznej pasywie. To ci zdecydowanie wystarcza, bo jeżeli składasz inne przedmioty oparte na full AP, to jakoś te CDR-y tam w międzyczasie posiadasz z tego pierwszego itemu mitycznego, który tam od razu raszujesz. Jeżeli byś złożył Cosmic Drive'a, okej, CDR-a masz jeszcze więcej, przez to masz umiejętności jeszcze szybciej, super, ale nie masz tak zwanego takiego p***nięcia, jak to w przypadku Rabadona, Shadow Flame'a czy jakiegoś innego Horizon Focus. Dlatego wariacie, odpuść sobie Cosmic Drive'a akurat na Shivance i spróbuj zagrać po coś innego. Innym buildem jest oczywiście granie full APK, więc myślę, że tutaj raczej problemu nie będzie. No serio.
Okej. Okej. Let's go. Ja na Shivance gram najpierw Nashora i Jak'Sho, a potem full APK. To zamień sobie Jak'Sho na od razu Night Harvestera. Nashor Tufa może zostawić, bo to jest spoko item, żeby szybko pasywę zdobywać. Natomiast full AP sobie raszuj. Od razu twój potencjał wzrośnie, CDR-y też będą całkiem, całkiem, także mi się wydaje, że jest gites. Nagrywasz filmik? Tak, nagrywam filmik o najbardziej priorytetowym zestawie przedmiotów na Viego, który aktualnie w chwili, kiedy to nagrywam, posiada ponad 63% win ratio i składa się z Kraken Slayera, Wit's Enda oraz Black Cleavera. W sumie nie ma znaczenia, jak ja złożę tą kolejność tych przedmiotów, jeden i drugi będzie jak najbardziej skuteczny. Kurde, chyba nie uda się go zabić, co? Niestety. Ja Kosmika zamieniam za buty na Shivance, a wcześniej robię kostur pod przebicie. No to zupełnie inaczej grasz tą Shivankę niż jeżeli ja. Jeżeli Kosmika składasz jako ostatniego, sprzedając obuwie w 40 minucie gry, to uznam to jako spoko build, bo wtedy masz jeszcze więcej CDR-a, trochę więcej HP-ków i równocześnie masz tą mobilność bohatera i to jakoś nadrabia to wszystko. Natomiast żeby od razu grać Shivanką pod full APK i od razu raszować Kosmika, bo tak, to raczej bym nie uznał tego za dobry wybór. Dobra, spróbujmy zgankować tego Shena. Na spokojnie poczekajmy na jego użycie umiejętności, przytulmy się do niego, kiedy on wszystko spali, to dopiero zaczniemy reagować. No, tak jak przypuszczałem. Nie no, jak ty palisz flesza, ziomek, to lipa trochę. Ja nie przeżyję tego niestety. Dobra. Przeżyłem jakoś. Czemu Viego gra się pod kryta? Bo chyba 2-3 patche temu dostał ciekawą aktualizację, że na jego umiejętności Q możesz stosować Criticala. I dzięki temu Viego się gra coraz częściej pod kryta, no i ma lepsze przeliczniki pod to. Dlatego odpuszczono jakiegokolwiek tego Divina czy coś tam takiego, a skupiono się na Kraken Slayerze właśnie pod tego Criticala, no i True Damage na tych. Na co trzecich autoataczkach. Naprawdę nie trafiłem tego? Dziwne. To konkretnie chyba tutaj napisali, no. Że jeżeli aktywujecie to, to zadajecie 240 physical damage i macie tą charakterystyczną ikoneczkę Criticala. No i dzięki temu wasz Viego bije jeszcze więcej, dlatego buduje się go teraz bardziej agresywnie. Czyżby był powrót poradników? Nie, to nie jest powrót poradników. Jak chcecie traktować to jako poradnik, spoko, ale wiem, że algorytmy YouTube'a i jakieś inne takie rzeczy już mi na to aż tak nie pozwalają, a ja mam zupełnie inny plan w głowie na swój kanał. Nie wiem, czy wiecie, czy też nie, ale powiem to też na odcinku, żebyście wiedzieli.
Że planuję bardzo mocno przerobić swój kanał. Nie będzie on stricte już związany z gameplayem i streamem, jak to miało miejsce przez ostatnie 3, może 4 lata, tylko będę nagrywać shorty i streamy pojawiać się będą raz na tydzień, raz może na 2 tygodnie, żeby, wiecie, skupić swój kanał troszkę na krótszych materiałach, bo ja sam zwróciłem uwagę, jak ja oglądam treści na YouTubie albo przez ostatni okres na internecie i faktycznie żadne gameplaye Lola mnie nie interesują, tylko takie króciutkie treści, które trwają od 10 sekund do minuty, które oglądasz i od razu scrollujesz, scrollujesz, jeszcze raz scrollujesz. Dlatego chcę się dopasować do standardów, chcę się dopasować do takich materiałów protipowych, ale żeby były krótkie i skuteczne, a nie takie, że jest 40-minutowy materiał i nagle pokczam. Dobra. Dawaj go. Nunu kulę toczy. Okej. Okej, let's go. 3. Dawaj czwarty. Dawaj, dawaj czwarty. No i Singed. No penta by tu była, nie? Ale że pentakill by tu był, no sadek, nie? Moja liczba odbiorców też troszeczkę podupadła, bo kiedyś to było po 130 osób, 120, może pamiętacie takie czasy, że nawet byłem polecany u Sylwestra Wardęgi na transmisji na żywo. Natomiast teraz jak jest 50-60 osób, to można to uznać jako top pick. No i wiem, że to też w kwestii zarobkowej poszło w dół. Jeżeli robiłem to for fun przez całą moją karierę YouTube'a i w międzyczasie były te zarobki, nikt nie narzekał. Ale jeżeli nagle teraz się zaczynam przeprowadzać na swoje, to jednak będzie mi zależało, żeby się trochę przy tym utrzymać, albo po prostu, żeby mieć jakieś stałe źródło dochodu. Jezus Maria, jak ten Viego bije. What the fuck, man? Klikasz po prostu jedno combo i typa nie ma. Zresztą patrzcie to, pyk, pyk. Widzicie, jak Nunu spłynął? Nunu po prostu spłynął jak nie wiadomo co. Luxana tak samo. I ja tak samo, bo niefortunnie Criticala ta Caitlynka zadała. Teraz następnym w kolejce będzie Devdensik według naszej rozpiski. Także zróbmy sobie coś takiego i te dwa pinki postawimy w tych okolicach Barona i zobaczymy, czy przeciwnicy się dadzą zbejtować, że nagle pójdą w Infernala, a my pójdziemy z Nashora i to skończymy. Przykre jest to, że jakąś byłą szmatę na TikToku ogląda przynajmniej 200 osób, a Michael już mniej niż 50.
Wiesz, co ci powiem? Te osoby mogą być kontrowersyjne i dlatego są oglądane. Poza tym też, jak to ująłeś, jest to dziewczyna i dziewczyna to też zupełnie inny stan na internecie, mam takie wrażenie, bo jest słowo laska, to się ogląda, bo ludzie chcą zobaczyć, jaka jest laska, jaką ma essę, jaką ma dupę, jakie ma cyce, nie? Dlatego ten kontencik pod jakieś takie typowe zdjęcia, jakieś dancingi jest mile widziany, zwłaszcza na TikTokach i jakichś innych branżach. Natomiast ja nie świecę argumentami takimi, ja świecę zupełnie innymi i tyle. No cóż widzowie, no czasy takie jakie są, takie są. Ja i tak już zakładałem, że będę zmieniać czy transformować swój kanał na zupełnie inny kontencik. Także prędzej czy później nie dziwcie się, że jak się spytacie, kiedy stream, to ja powiem nie wiem. Nie, że widzimy się jutro, do zobaczenia następnym razem, tylko nie wiem. We will see. Kurde, szczerze jestem tak na żarty, ale nie mogę niestety tego wykorzystać. To jest trochę smutne. Dobra. Całe szczęście udało się jakoś zresetować. Nie wiem jak, ale się udało. Dobra, czy się uda teraz tego... O nie, dobra, dobra, dobra. Chciałem tego Nunu jakoś zabić tak z Caitlinki, ale no. No nie dało rady, niestety. Ej, zróbmy Nashora i zobaczymy, co się stanie. Oni chyba muszą tu podejść teraz za wszelką cenę. Bo jeżeli tego nie zrobią, to jest GGWP. PogChamp i chyba Shena też powinniśmy zabić, co? Też mi się tak wydaje. O inaczej, on nie ma szans, żeby tutaj uciec. Jedynie co może zrobić, to odpalić R w kogokolwiek. Ale raczej już mu się to chyba nie uda. Nice. O, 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 coś, coś, coś. Masze? Masze? Nice. Ojojoj. Oj, śniegawy odpalamy. Chcieliście gameplay z Nunu, to macie gameplay z Nunu. I pyk. Bomba. Okej. Jestem AD carry. Już nie. No i łatwo, widzowie. Co ja wam mogę powiedzieć? Viego pod to zestawienie, może nie konkretnie Luxanki, ale Viego pod takie zestawienie nie dziwię się, że ma ponad 63% win ratio, deklasuje totalnie każdego przeciwnika, którego ma na swojej drodze i kto wie, czy to jest jakaś nowa meta, czy to jest faktycznie wymysł OPGG, nie mam pojęcia, ale wiem jedno, ten gameplay na pewno oddaje, Criticala mamy całkiem ciekawego.
No i tyle, co wam powiem. Także z tymi statystykami kończymy to spotkanie. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. No i standardowo przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, moi drodzy, to piękne spotkanie, w ponad 27-minutowym starciu zrobiliśmy 36,5 tysiąca damage'a, plus co więcej mamy największy healing done w swojej drużynce oraz damage taken. Jak zresztą mogliście zauważyć, to dzięki temu Viegosem jesteście w stanie zrobić wszystko. Zadawać damage, tankować oraz co najważniejsze utrzymywać się przy życiu, dzięki czemu nikt was nie powstrzyma. Tutaj macie odwzorowanie tego builda, jak ktokolwiek chciałby to odwzorować, także to byłoby na tyle. Także subskrybujcie kanał po więcej, lajkujcie materiał dla zasięgów oraz częściej wpadajcie na moje transmisje na żywo, gdzie nagrywam tego typu content. Do zobaczenia następnym razem.